Cześć, witam na kanale Infouprawa. W internecie jest opisanych mnóstwo nieskutecznych sposobów, które są podawane jako skuteczne w stu procentach. Użyj tego, a warzywo nie zachoruje. Podlej raz, a będą niesamowite zbiory. Podwojone, potrojone, czekam aż ktoś stwierdzi, że łyżka czegoś daje dziesięciokrotnie lepsze plony. Przez to powstała seria Detektyw Ogrodnik, gdzie potwierdzam lub neguję dane pomysły. Niedawno był filmik o kurkumie, gdzie stwierdzono wcześniej, że jest to tona obornika. No po prostu zapraszam na tamten filmik. Ale teraz spójrzcie sobie, łyżka. Co to jest za płyn i czy rzeczywiście ma szansę zapobiec zarazie, zapobiec mączniakowi i różnym innym chorobom, a nawet zadziała interwencyjnie. Zapraszam do oglądania. No i przypominam tutaj o moich promocjach. Do końca lipca bardzo dobre obniżki. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. Tym mi bardzo pomagacie. Tutaj podkreślę, że jestem ogrodnikiem amatorem, ale testowałem już różne sposoby i też wiele osób, które znam, też testowało. Wiele sposobów na choroby jest nieskutecznych, na ślimaki, na mrówki, na różne szkodniki. W tej łyżce jest jodyna. I jak wiele sposobów, wiele środków jest nieskutecznych, tak tutaj muszę powiedzieć, że jodyna działa. I to działa bardzo dobrze. Mam ją przetestowaną w formie oprysku i efekty są bardzo dobre. Porównując jodynę i choćby bardzo popularne drożdże, to jodyna no, nieporównywalnie jest według mnie lepsza. Zwykle efekty stosowania jodyny deklasują efekty stosowania drożdży, co nie oznacza, że drożdże są nieskuteczne, bo też mogą być przydatne. Ale tak, według mnie to nie jest tak, że jodyna jest złotym środkiem na wszystko, tak jak to niektórzy opisują. Podlej, a roślina nie zachoruje, z mlekiem i nie tylko. Ja nie testowałem co prawda w przypadku podlania, ale znam osobę, która testowała i i tak warzywo było chore. No po prostu działa tutaj oprysk, a nie podlanie. Ale może u kogoś to działa, no ja w przypadku podlewania nie mam do tego zaufania. Nie znam żadnego stuprocentowego sposobu, który zapobiega chorobie pomidora, chorobie ogórka, właśnie w stu procentach. No chyba, żeby różnymi środkami ciągle pryskać i ekologicznymi, i chemicznymi. Tylko wtedy po co takie pomidory czy też ogórki uprawiać? Słuchajcie, no czasy mamy takie, jakie mamy. Kiedyś posadziło się warzywo, chorób zbytnio nie było. Teraz posadzicie pomidora i chorób jest mnóstwo. To samo choćby w przypadku ogórków i nie tylko. Są co prawda odmiany bardziej odporne i według mnie w ogrodnictwie na własne potrzeby, no to warto dojść do jakiegoś kompromisu. Odporniejsze odmiany, prawidłowa pielęgnacja, to bardzo dużo daje. No i warto sobie też zadać pytanie, czy pryskać, a jak tak, to czym? Bo jak powiedziałem, no jak mamy ciągle pryskać chemią, to nie za dobrze. Jednocześnie przeciwnikiem pr-, oprysków chemicznych nie jestem, bo czasami jeden oprysk może dać bardzo dużo. To jest oczywiście każdego wybór. I po takim wstępie przejdźmy do tego, co w tym filmiku jest najważniejsze. Jodynę stosuje się w przypadku różnych sposobów. Ja mam sprawdzony właśnie oprysk taki, że jodyna, skrobia ziemniaczana i ocet.
Pomysłodawcą według mojej wiedzy był około dziesięć lat temu użytkownik forum ogrodniczego Pomodoro. Link do forum ogrodniczego, gdzie Pomodoro umieścił cały przepis, żebyście sobie mogli zobaczyć i też jest tam wiele komentarzy od testujących, dam wam w opisie tego filmiku. Ale najpierw ja opowiem właśnie ten przepis. Za chwilę będzie o jego stosowaniu na pomidory, ogórki i nie tylko. Tutaj zacytuję Pomodoro z forum ogrodnicze Oaza. Polecam tam oczywiście zajrzeć. Bardzo szanuję i lubię forum ogrodnicze i nie tylko te, ale te również, jak również bardzo szanuję Pomodoro. I sprawdźcie właśnie tam, bo też jest wiele innych preparatów, jak herbatka tymiankowa. Ze mnie kiedyś się śmiali, że ja kupowałem alkohol, a ja alkoholu nie piję, ale kupowałem, żeby zrobić herbatkę tymiankową. Ale to już jest inna sprawa. Link właśnie będzie w opisie tego filmiku. Ale tak, po tym cytacie, co teraz powiem, każdy powinien sobie bez problemu z wykonaniem poradzić. Też już jest jeden filmik na YouTubie, gdzie preparat I F został wykonany. Potrzebne składniki: skrobia ziemniaczana, kwas octowy sześcioprocentowy lub dziesięcioprocentowy, jodyna. I to tyle. Przygotowanie krochmalu. Odmierzamy dwie szklanki wody, około pół litra. Półtorej szklanki wlewamy do naczynia, w którym będziemy gotować krochmal, a do pozostałej połowy szklanki wody wsypujemy pełną łyżeczkę od herbaty skrobi ziemniaczanej. Jeśli woda w naczyniu się zagotuje, należy starannie wymieszać skrobię w szklance i wylać na gotującą wodę. Doprowadzić do wrzenia ciągle mieszając. Gotować około minuty. Przygotowanie preparatu. Do butelki o pojemności jeden litr wlać około jedną czwartą litra deszczówki. Do tego dodać sto mililitrów świeżo zagotowanego krochmalu, a następnie dodać pięć mililitrów octu sześcioprocentowego lub trzy mililitry octu dziesięcioprocentowego. Wymieszać krochmal z wodą i octem, a następnie dodać dwa mililitry jodyny oraz uzupełnić deszczówką do pojemności jednego litra. Wymieszać. W razie problemów z rozpylaniem dodać kilka kropel płynu do naczyń. Tutaj powiem, że do preparatu I F ten krochmal jest nie-, niezbędny. Na YouTubie jest też filmik z wykonania właśnie oprysku, też do, do niego zapraszam. Ja tutaj chcę powiedzieć w tym filmie, że to działa i na co działa, jak używać i też czy działa w stu procentach. Stosowanie na pomidory. Bardzo skuteczny środek w zapobieganiu i też dosyć skuteczny przy interwencji, szczególnie przy wczesnym wykryciu, ale nie tylko. Na szarą pleśń, na alternariozę, na zarazę ziemniaka. I pewnie nie tylko, ale z tymi chorobami mam pozytywne informacje. Co ważne, warto spryskać krzaki bardzo dokładnie. I oprysk wykonujemy zawsze po oblocie pszczół, najlepiej wieczorem właśnie. Dbajmy o te pszczoły i inne w cudzysłowie zapylarki. Stosowanie na ogórki. Też bardzo skuteczny środek na wiele chorób ogórka, w tym na mączniaka rzekomego, chociaż różnie może być w przypadku interwencji. Dobry efekt też może być uzyskany w przypadku mączniaka prawdziwego na różnych warzywach i innych roślinach. Co ile stosować? No to już jest takie nie do końca jasne, bo to jest tak. Nawet jednokrotny oprysk w okresie występowania choroby coś da. Teraz właśnie na przełomie czerwca i lipca, w lipcu, w sierpniu różne choroby występują. I może być właśnie tak, że Tej choroby jeszcze tak nie widać, że to się do, dopiero zaczyna rozwijać i uda nam się właśnie taka szybka interwencja. Lepiej jednak powtórzyć oprysk kilka razy w okresie siedmiu do dziesięciu dni, no chyba że stosujemy jeszcze jakiś środek ochrony. Są różne naturalne, ekologiczne, które omawiałem i będę omawiał. Też zależy na jaką chorobę. No to wtedy oprysk co czternaście dni. Czyli jeden środek, za tydzień preparat I F, tydzień później znowu ten środek pierwszy i za tydzień znowu preparat I F. Z jednej strony powinno być dobrze, gdybyśmy stosowali środek w okresie chorób, czyli właśnie teraz, raz na siedem do dziesięciu dni, ale trzeba brać pod uwagę to, że może po dłuższym czasie stosowania ciągle tego samego wystąpić odporność patogenów. I powiem tak, środek skuteczny na wiele chorób warzyw, roślin owocowych i kwiatów. Nie jest to środek działający na wszystkie choroby, ale wiele osób zachwala w wielu przypadkach. Nie będę tutaj mówił, że to, to i tamto, bo sam nie mam tego przetestowanego w przypadku tych wielu roślin, a bardziej właśnie przy warzywach, ale poczytajcie sobie forum, czy też ogólnie op- opinie innych, bo są rewelacyjne. Ja rzadko jakiekolwiek rośliny pryskam na choroby. Oczywiście czasami się zdarzy, na przykład na brzoskwinie pryskam innym środkiem, z warzyw to zwykle pomidory i ogórki, a tak no to inne rzadko. No teraz mączniak prawdziwy jest już u mnie na cukinii i na patisonie, o czym Was też informowałem. Ale stosując systematycznie na warzywa, szczególnie na ogórki i pomidory, w formie oprysku, jest duże prawdopodobieństwo, że te warzywa będziecie mieli bardzo długo. Nie zagwarantuję Wam, że nie będziecie mieli chorób przez całą uprawę, bo może być taki okres, jak na przykład rok temu z ogórkami, że będzie ciężko, żeby cokolwiek właśnie pomogło. Jednak ta jodyna w połączeniu ze skrobią i z octem, stosowana regularnie, ma szansę na znaczące przedłużenie uprawy. Z interwencją jest różnie, to znaczy jak są jeszcze takie małe, zwykle niewidoczne objawy, no to okej, pyk, pyk, nie ma. Będzie zwykle okej. Czy jak są też pierwsze takie widoczne objawy choroby, też będzie dobrze. Dlatego też mówiłem, że to zapobiegawcze, bo czasami tej choroby jeszcze nie widzimy, a to już fajnie też działa. Więc z interwencją jest różnie, bo jodyna może pomóc, ale nie zawsze w stu procentach pomoże. Tutaj jest ważna szybka interwencja, że już są małe ślady i już właśnie interweniujemy. Aczkolwiek i tak polecam interwencję w przypadku chorób pomidora, ogórka i nie tylko, nawet jak jest to dosyć mocno chore, bo też to może działać, szczególnie w przypadku pomidorów. Robiłem filmiki o oprysku pomidorów i ogórków, gdzie podawałem preparaty naturalne i chemiczne, bo może choćby pomóc oprysk chemiczny raz na ogórki, czy też jeden, dwa razy na pomidory. To już jest każdego wybór, co stosuje, czy chemię, czy bardziej naturalne środki, jednak w obliczu tych właśnie błędnie polecanych różnych preparatów warto wyróżnić ten, który naprawdę pomaga. Więc chcę właśnie tutaj oddać to, co najlepsze Pomodoro i nie tylko jemu. Dziękuję Wam za uwagę, zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.